Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj przegląd piw z browaru Browars z Limanowej, który nawiązał współpracę ze mną. Trzy piwa. I tu mam, powiem szczerze, sporą zagwozdkę, bo <laughs> są pewne zasady, w jakiej kolejności degustujemy. Tak? Czyli degustujemy od piwa lżejszego do mocniejszego, od słabiej nachmielonego do mocniej nachmielonego, od piwa jaśniejszego do ciemniejszego. Tutaj dodatkowo jeszcze moglibyśmy dać kryterium chronologiczne, czyli które piwo powstało pierwsze, które jest najświeższe. Ale zaczniemy od Saison, dlatego że Saison to jest 13, a tu jest 15. Aha, no to dobrze, to w sumie dobrze. Więc tak. O browarze Browars możecie sobie obejrzeć film. Polecam, bo pokazuje, jak na bardzo małej przestrzeni upchnąć całkiem fajny sprzęt. 20 hekto warzelnia, czy właściwie 22, 40 hekto tanki i też 20. Browar zapowiada też na przykład Risa, całkiem już niezłego. To jest piwo, które zadebiutowało parę tygodni temu. Nazywa się La Siesta i to jest Saison. Słówko o etykietach. Moim zdaniem one nie każdemu się będą podobać. Widziałem parę głosów, że etykiety są paskudne i ten. Moim zdaniem są super. Są super w tym sensie, że naprawdę widać, że to jest, jak to powiedzieć, że ktoś miał jakąś wizję, tak? Ona nie każdemu będzie się podobać, nie do każdego to trafi, ale ten. I powiem szczerze, że trochę na minus się wyłamuje ta La Siesta, dlatego że tutaj te postaci, ten Dracula i ten Jaśnie Pan, oni są tacy no mega brzydcy, turpistyczni. Natomiast ta, prawda, tutaj dziewczyna, dziewoja, barmanka, nie wiem kto to jest, podobno wzorowana na postaci autentycznej. Ona jest w miarę ładna, no i nie pasuje tutaj do tych dwóch, prawda, gości. No więc co tu mamy? Saison. Tutaj taka ciekawostka.
Ta dziewczyna trzyma szkło, które jest bardzo podobne do szkła firmowego Browarsa, czyli to jest szkło z Krosna, ten nowy ten. Niestety nie pomyślałem, że potrzebuję 3 szkła. No ale nic. Co tutaj mamy? Saison. Piwo górnej fermentacji wywodzące się z południowej Belgii. Orzeźwiające, delikatnie kwaskowe, o zdecydowanym aromacie owocowo-przyprawowym i lekkiej, przyjemnej goryczce. Na razie wszystko ok. Skład. Woda, słód jęczmienny, słód orkiszowy, cukier trzcinowy, to zawsze mi sprawia problem, chmiel, skórka gorzkiej pomarańczy, curacao, drożdże. I teraz tak, ja bym powiedział, że generalnie jestem przeciwny sezonom, w których używano przypraw, aczkolwiek kolendra i skórka gorzkiej pomarańczy, nie, nie ma kolendry, tylko jest skórka, a jest. Nie, nie ma. Przepraszam. Skórka gorzkiej pomarańczy, curacao. Moim zdaniem mieści się, to znaczy to nie jest przegięcie, to nie jest to, że to jest przyprawowe piwo. Więc to jest najmłodsze, jeżeli chodzi o premiery piwo. Najstarszy, znaczy pierwszym takim wypuszczonym był chyba Jaśnie Pian. No to jest powtórzona warka. Znaczy to jest najświeższe, bo dopiero co butelkowane. A DryCoola jest... DryCoola był chyba pierwszy uwarzony, ale nie był jako pierwszy wypuszczony. Dobra, spróbujmy zatem. Piwa są pasteryzowane, kapsle golasy, przy czym Saison i Jaśnie Pian mają, La Siesta i Jaśnie Pian mają białe, a DryCoola ma czarny. Chmielowy, trochę słodki, też taki biszkoptowy. Spróbujmy. Nie wiem, jakie tu drożdże były użyte. Dobra. Delikatnie zmętnione. Dość ładna czapa piany. Jest ten fenolowy charakter, przyprawowy, ale z drożdży. No naprawdę czuć, że to Belgia. Czuć, że to Belgia. Jest lekko kwaskowe, co rzeczywiście powinno dobrze orzeźwiać. Jest taka nuta takiego szmacianego chmielu. Ja nie mam dobrego opisu na to, ale to jest taka nuta, którą czasami można spotkać w czeskich pilsach, w ogóle w pilsach. Takich niefiltrowanych, takich z mniejszych browarów. One taką specyficzną, lekką szmatę mają w aromacie i ja to lubię. Ja to lubię.
Ale bardzo fajna fenolowość, przyprawowość. Nie jest tu, nie ma tutaj tych przypraw, których się obawiałem, że to jakieś przyprawy typu, nie wiem, cynamon ktoś czy imbir dosypie. Rześkie, orzeźwiające. No to jest plus, że to jest trzynastka, więc to nie jest bardzo mocne piwo. 5,5% alkoholu, więc ono rzeczywiście może spełniać rolę tego takiego orzeźwiacza podczas tych żniw czy innych prac polowych. Sezon powoli się kończy, no niestety polska złota jesień póki co jest dosyć taka listopadowa, ale może jeszcze wróci taka cieplejsza jesień. Tutaj mamy Jaśnie Pian. Jaśnie Pian to jest oczywiście przekręcony Jaśnie Pan. Bardzo często się robi takie numery po to, żeby móc sobie wypracować markę i mieć tylko swoją nazwę, tak? Tu jest oczywiście też nawiązanie do piany, tak? Jaśnie Pian. Ale na przykład jest takie piwo z Dogfisha i to jest Pumpkin Ale, a oni go nazwali Punkin Ale, nie przez M. I chodzi o to, że punk, tak? Ale przez to oni mogli sobie zastrzec tę nazwę i wszyscy wiedzą, że Pumpkin Ale to jest Dogfish, tak? Więc Jaśnie Pian i nawet jak się pojawi jakiś inny Jaśnie Pan, no to wiadomo będzie, że Jaśnie Pian to Jaśnie Pian. Więc mamy tu takiego, ten Jaśnie Pan to jest nawiązanie do jednego z pierwszych, znaczy nie jednego z pierwszych, tylko właściciela browaru w Limanowej, który został zamknięty gdzieś. Tutaj też nie mogłem się tam do końca dogadać, no ale w każdym razie browar istniał, ten Jaśnie Pan to był koleś, który żył przed wojną i był właścicielem tego browaru. Po wojnie oczywiście browar znacjonalizowano. Później podobno gdzieś tam trafił w orbitę Żywca i dokonał żywota. Nie wiem, czy to było przed jakby przejęciem przez Heinekena, czy po, nie znam szczegółów. No i co to jest Jaśnie Pian? To jest White India Pale Ale, czyli White IPA. I z tym White IPA to jest taka sprawa jest taka niejasna, to znaczy ten styl nie jest bardzo mocno zdefiniowany, bo tak, z jednej strony mówi się, że to połączenie Witbira i IPA. Inna ta mówi, czyli tak, że powinna być kolendra i skórka pomarańczy i amerykańskie chmiele. Inna mówi, że niekoniecznie musi być kolendra, ale warto, żeby było dużo pszenicy w zasypie, żeby to w ogóle było piwo mętne. Czyli niektórzy mówią, że White IPA to jest taka troszkę imperialna wersja American Wheata.
I niekoniecznie musi być na belgijskich drożdżach. Ja się skłaniam ku temu, że przyprawy mogą być, ale nie muszą, ale dobrze, żeby było na belgijskich drożdżach, chociaż znowu jakby jest na belgijskich drożdżach IPA, no to mówi się, że to jest Belgian IPA. Więc różnie do tego można podchodzić. Różnie do tego można podchodzić. Zobaczmy, co tutaj jest w Jaśnie Pianie. Jaśnie Pian, White India Pale Ale, jasne piwo górnej fermentacji będące połączeniem belgijskiego Witbiera z amerykańską IPA. Kiedyś bym się tego czepiał, dzisiaj już się nie czepiam. Niestety, <laughs> znaczy niestety, stety. Dociera do mnie argumentacja, że rzeczywiście skrótowiec nabiera cech takich, jaką naturalnie w języku polskim mu przypisujemy, tak? Czyli jak się kończy na A, to wiadomo, że rodzaj żeński. Aczkolwiek ja osobiście bym powiedział, że połączenie belgijskiego Witbiera z amerykańskim IPA. No ale tu jest z amerykańską IPA i to jest jak najbardziej prawidłowo. Ujmujący cytrusowy aromat zawdzięcza użyciu amerykańskiego chmielu, skórki gorzkiej pomarańczy Curaçao, świeżo mielonej kolendry indyjskiej, a także rumiankowi. Tutaj mamy 15 IBU 60, La Siesta miała IBU 20. No, ta goryczka zdecydowanie nienachalna była. Alkohol 6%. Skład: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki pszeniczne, chmiel, kolendra indyjska, skórka pomarańczy, rumianek, drożdże. Rumianek to jest w ogóle ciekawy dodatek w ogóle do Witbiera. Przy czym jak się z nim przegnie, no to oczywiście wychodzi nam herbatka rumiankowa. Ono jest zaskakująco klarowne, ale to mówił Mariusz, że po prostu dlatego, że im bardzo dobrze się klarują te piwa. To jest piwo ze świeżego rozlewu, które, jeżeli obejrzycie film z Limanowej, z Browarsa, Biały Kapsel Golas, linia była przygotowana do rozlewu tego piwa. No kurczę, aromat się uniósł genialny. No ja, no, o, szaleństwo, szaleństwo. Cytrusy, owoce tropikalne. No mega, mega świeży, chmielowy aromat. Naprawdę wiele, prawda, regularnych American IPA mogłoby się pozazdrościć. Kurczę, genialne. Tu się poratuję szkłem od Luigi Bormioli. No jak widzicie, małe zmętnienie. Moim zdaniem w White IPA powinno być większe, ale to jest detal. Bardzo drobniuteńka, biała, śnieżno-biała piana, piękna. Ja na wywiadzie pytałem, ale zapomniałem, ale chyba mozaik tutaj jest. Bardzo wyraźny, taka nuta naftowo-winogronowa, ale bardzo przyjemna. Cytrusy. Świetne. Chyba Simcoe i Citra tam były, jak dobrze pamiętam.
Nafta, wytrawność, goryczka te 60 IBU na razie mnie nie powala. Drugi łyk. Bardziej dociera. Tutaj została zmniejszona ilość tych właśnie dodatków, czyli rumianku, kolendry i skórki pomarańczy. Bo to pierwsze piwo, ja miałem okazję pić to piwo z pierwszej warki, ono dla mnie było przyciężkawe od tych przypraw. Tutaj jest leciusieńkie, jest rześkie, jest orzeźwiające. No jak świetne IPA, West Coast IPA. Praktycznie nie czuć tutaj tego charakteru witbirowego. I tak, jeżeli byśmy mieli mówić, jak na White IPA, to trochę mało white jest, ale z drugiej strony, no ono jest teraz świetne, jest rześkie, lekkie, po prostu kojarzy się ze słońcem Kalifornii, no świetne jest, po prostu jest świetne. Aczkolwiek ten, mówię, jak to powiedzieć, pierwiastek belgijski, czy pierwiastek przyprawowy pszeniczny tutaj zszedł na drugi plan, zdecydowanie. Ale piwo w tej formie jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. No i na koniec DryCoola. Oczywiście nazwa pochodzi od dry stout, więc DryCoola, tak? Ja na początku się taki trochę nie do końca łapałem tą nazwę, czy się ją czytać po polsku, czy nie. I ona mi z daleka wyglądała jak drykola, tak? Nie wiem, czy, znaczy często są takie toniki, one są nazywane dry, nie? Że tonik jest dry. No i cola to mi się wydawało jakieś takie, że to taka jakaś podróba Coca-Coli, nie? Dry cola. A to jest DryCoola. 12,5, więc ekstrakt niższy, ale ciemne piwo i palone, więc ono zdecydowanie powinno być degustowane później. IBU 45, 4,5% alkoholu. Jedziemy. DryCoola, American Dry Stout. Czarny niczym węgiel piwo górnej fermentacji charakteryzujące się gęstą, beżową pianą, cytrusową goryczką i aromatem amerykańskich chmieli. Wyraźnie palone, kawowo-czekoladowe dzięki użyciu ciemnych słodów. Ciekawostka, to jest chyba z pierwszej warki, data przydatności 7 grudnia. Tutaj tak, Jaśnie Pian to był 29 marca, a La Siesta 7 lutego. No i skład: woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże. Niezbyt dokładny, ale okej. Nie, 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 nie. To nie chodzi, że alkohol, tylko czarny kapsel Golas.
Super. Kawowy, czekoladowy, taki chmiel gdzieś może z tyłu, ale nie za bardzo, nie nachalny. Ale mocno palony, to lubię. No piękna, piękna, beżowa, drobnopęcherzykowa piana. Świetnie wygląda. Piwo czarne z takimi brązowymi przebłyskami przy samym tutaj denku. Ale kawa, no mega kawowe, mega kawowe, mega palone. To jest też kwestia taka, że w tych piwach, ja pamiętam po naszym kruku jakby, że one bardzo się zmieniają. Znaczy, na początku jak są świeże, dominuje chmiel, wszyscy mówią, o to Black IPA, Black IPA, to żaden tam stout. Później ten chmiel się układa, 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 wychodzą te nuty palone, kawowe, czekoladowe i się okazuje, że kurczę, ale to stout dobry i tak dalej. Tak było też z paroma risami, którzy tam ludzie mówili, o to nie żaden ris, to Double Imperial Black IPA. Bzdury. No kawa jest genialna. Kawa i paloność super. No dosłownie tak jakby tutaj było, to jakby to było kawowy stout. Tutaj mamy trochę tej takiej właśnie, ja nie wiem, czy to nie było Simcoe chmielone, ale takiej leśnego chmielu trochę. Jest sporo takiej popiołowej, kawowej, ciemnej, palonej, paloności. Wytrawny, zdecydowanie wytrawny, ale nie jest cienki. No, na przykład problemem Guinnessa jest to, że on, ikona stoutu, że on jest mega wodnisty. Tak naprawdę ten dry stout, to on się broni, Guinnessa, to on się broni tylko w przypadku nalewania go w knajpie, na azocie i tak dalej, bo to jest mega wodniste piwo. Dopiero wersja export, czyli Foreign Extra Stout, ona dopiero ma tę paloność, ma tę fakturę, ma to ciało. Tutaj przy 12,5 mamy to, co Guinness daje w Foreign Extra dopiero. Świetne. Wytrawne, palone, kawowe. Ciekaw jestem, jak się sprzedaje, bo niestety generalnie nasz rynek nie szanuje stoutów. Właściwie ze stoutów to się u nas tylko risy dobrze sprzedają. Może trochę milk stouty, ale takie wytrawne dry stouty, one u nas nie znajdują dużego poklasku. Co trochę mnie boli, bo ja bardzo lubię stouty. W zasadzie pod każdą postacią. W zasadzie pod każdą postacią stouty po prostu uwielbiam.
Muszę powiedzieć, że naprawdę jestem pod wrażeniem jakości tych piw. Browar no, ma 5 miesięcy. Wypuścili już 7 piw, znaczy nie wypuścili, uwarzyli 7, bo tam ten RIS czeka na razie. Mają już na koncie wylane piwo, więc tutaj też jakby plus 10 do respektu. Naprawdę, jak będziecie gdzieś w sklepie widzieli, to sięgnijcie po Browarsa, bo robią robotę. Robią robotę. Wasze zdrowie i do usłyszenia. Cześć.